Dziś poznamy runę Kenaz, pochodnię wiedzy i intelektu. Kenaz, symbolizowana jako płonąca pochodnia, to runa oświecenia, która rzuca światło na sprawy, poszukuje prawdy i pomaga odkrywać tajemnice. To runa umiejętności, sztuki rzemiosła, zdobywania wiedzy i kreatywności. W blasku tej pochodni odkrywamy naszą intuicję i rozwijamy intelekt. To jest ogień, który otwiera nam drzwi do nieskończonych możliwości i zabawy w poznawanie świata. Poemat anglosaksoński. Pochodnia jest znana każdemu żyjącemu człowiekowi przez swój blady, jasny płomień. Zawsze płonie tam, gdzie siedzą książęta. Pomaga zajrzeć w głąb siebie i sprawdzić, co tak naprawdę nas boli. Odkrywaj świat run razem.